Chwała Jezusowi Chrystusowi. Witam, kochani, serdecznie. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Najdrożsi, wielkie prześladowania chrześcijan w Korei Północnej. Jest sytuacja dramatyczna. Ludzie tam nie mogą posiadać Pisma Świętego, bo jest za to kara śmierci albo pobyt w obozie koncentracyjnym. Ale chrześcijanie są poukrywani. Jest tam tak zwany kościół podziemny, w którym niektóre osoby mają dostęp ukryty do Pisma Świętego albo do kawałków Pisma. Niektórzy chrześcijanie mają kawałek listu jakiegoś, kawałek Ewangelii czy kawałek Starego Testamentu i to jest cała ich wiedza na temat Boga. Dlatego, najdrożsi, módlmy się, aby w Korei Północnej było przebudzenie, aby te żelazne zawory komunistycznego systemu zostały złamane, aby Duch Święty poruszał się z potężną mocą. Dlatego błogosławimy braci w Korei Północnej i modlimy się, aby Duch Święty w potężny sposób działał. Niech będzie wywyższony Jezus Chrystus.